Kronika budowy, dzień dziewiąty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
No, dzień dobry. Na początek należy chyba pokazać, pokazać tutaj to już gotową konstrukcję dachu, zwaną też więźbą. Natomiast obecnie będzie, będziemy musieli podmurować szczyty tak, żeby je spasować z tymi krokwiami. Jak będą szczyty wymurowane, to wtedy ekipa tykarzy przyjdzie i zrobi pokrycie. No oczywiście będzie taka ściana warstwowa, warstwa starej cegły, styropian ocieplający i w środku druga warstwa cegły. Będziemy starać się tak wymurować, żeby stara cegła prawie osiemdziesięcioletnia, siedemdziesiąt kilka lat ma, żeby do mur, mur tak dorobić, żeby cała elewacja została w miarę w jednolitej tonacji naturalnej cegły, która później będzie wyczyszczona, zregenerowana i będzie ten. Także będziemy musieli dobrać odpowiednią zaprawę, żeby w miarę podobna była fuga, no i odpowiednią zbliżoną do tej cegły. Najlepiej jakby była identyczna cegła, to nie byłoby po wyczyszczeniu widać różnic, że coś było dom, domurowywane, dorabiane. No także to jest taka trochę, taka trochę zabawa, taka sztukateria. No ale to po prostu trzeba zrobić i, i kontynuować dalej zabawę. Na, na dzień dzisiejszy. Dziękuję.